Ludzie obawiają się, mieszkańcy gminy obawiają się, że, co się wielokrotnie podkreślało gdzieś tam, że podatki. Nic takiego błędnego nie można tutaj mówić, bo podatki określone są ostatecznie przez Radę Gminy i jak popatrzymy nie tylko w powiecie kartuskim, ale w innych, to proszę Państwa, możemy stwierdzić, że niejednokrotnie w tych miastach są mniejsze podatki niż w małych gminach. Także nie ma tutaj żadnej obawy. Nie będzie żadnej wymiany dowodów osobistych, bo nie jest to konieczne. Śmieci, bo tak to gdzieś też tam nazwano, że za chwilę wzrosną. Można to już dzisiaj zobaczyć, jaka została podjęta uchwała teraz w przypadku Sierakowic, choć jesteśmy wsią. I tu nie widzę żadnych problemów, że wzrosną jakieś, czy będą jakieś drastyczne, będzie drastyczne podniesienie stawek za odpady komunalne. Czegoś takiego nie ma, ale będę szeroko mówił o tym, co nas czeka i nic nie będę ukrywał. Zawsze będą to transparentne informacje do sprawdzenia. Podkreślam trochę cierpliwości. Dzisiaj właściwie startujemy pierwszy raz, gdzie wiele rzeczy już narosło niepotrzebnie, gdzie niektórzy nie mogą z mieszkańców pewnie doczekać się tego, co będzie. Zapewniam, że informacje będą pełne i ogólnie dostępne. Będą w każdej z konsultacji, w każdej miejscowości będą działały komisje. Będzie jednym z zarządzeń powołany taki zespół kilkudziesięciu osób. Zwrócę się też do pana przewodniczącego o wyznaczenie do tych komisji radnych. Na zakończenie zawsze przed zakończeniem każdej konsultacji będzie możliwość oddania głosu, będzie urna i też na miejscu będą te głosy policzone. Jest to działanie bardzo transparentne i kto będzie chciał, będzie miał szansę oddać ten głos. To tak w skrócie. Jeżeli dojdzie do zmiany statusu miejscowości, no to kwestia szyldów i pieczęci nagłówkowych. To są koszty rzędu kilkunastu tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o wynagrodzenie burmistrza, Nic się tutaj nie zmienia, to jest tylko decyzja Rady. Otwieramy sobie drzwi do pewnych funduszy, o których będę mówił już na konsultacjach. Chcemy się rozwijać, chcemy budować basen, też podejmować wiele innych inwestycji i będzie taka możliwość, aby z tego skorzystać właśnie aplikując do tych innych funduszy, które dzisiaj są dla nas zamknięte.